Wyspa Młyńska znajduje się w samym centrum Bydgoszczy. Tworzy ją główne koryto Brdy oraz jej odnoga zwana Młynówką. Większą część Wyspy Młyńskiej stanowią tereny zielone, park z zadrzewionymi alejami i duże trawniki, które w połączeniu z kaskadami tzw. Międzywodzia oraz kamienic malowniczej bydgoskiej Wenecji tworzą niepowtarzalny klimat. Wyspa pełni funkcje rekreacyjne oraz kulturalne ze względu na obecność licznych obiektów muzealnych oraz sąsiedztwo Opery Nova. W dawnych spichrzach i młynach swoje miejsce znalazły ekspozycje bydgoskiego muzeum oraz inne placówki kulturalno-rekreacyjne. W centralnej części wyspy mieści się tzw. Dom Leona Wyczółkowskiego z wystawą obejmującą dorobek artysty. Zbiory archeologiczne znajdują się w Białym Spichrzu. W Czerwonym Spichrzu Galeria Sztuki Nowoczesnej. W XVIII-XIX-wiecznej kamienicy przy ulicy Mennica 4 zlokalizowano Europejskie Centrum Pieniądza. Budynek przy ulicy Mennica 6 przeznaczono na Centrum Pracy i Przedsiębiorczości, a spichrz przy ulicy Mennica 1 na stylową karczmę młyńską z werandą nad Młynówką. W kamienicach Wenecji Bydgoskiej mieszczą się kawiarnie, winiarnie oraz bydgoska warzelnia piwa. Dzięki odpowiednio poprowadzonej rewitalizacji wyspy, nadaniu jej odpowiednich funkcji, obszar ten stał się najchętniej odwiedzanym miejscem w Bydgoszczy. Współczesne walory bydgoskiej Wyspy Młyńskiej dostrzeżone zostały także na zewnątrz i nagrodzone licznymi wyróżnieniami rangi krajowej.